Cześć, witam w moim... A nie, to nie ten kanał, zapomniałam.
Mm.
<laughs> Witam na naszym kanale.
Mm. Mm. Mm.
No tak, masz zakaz odzywania się.
Mm.
Ciekawe, jak długo wytrzymasz.
Żartowałem, nie zakleiłem mi ust.
I to przez was wszystko, bo pisaliście w komentarzach, żebym zrobiła placuszki, a mój mąż potem tyje od tego, a ja razem przy nim.
Ej, a powiedz ty mi, powiedz mi jedno.
No.
Powiedziałeś na moim kanale? Czy mi się...
No. Chciałam powiedzieć, że w moim magicznym warzywniku, ale...
A nie, nie, to już tam pomijałem ten magiczny warzywnik. Czy powiedziałeś witam na moim kanale?
No tak.
Ale przecież to jest mój kanał.
No, tak się tylko nazywa. A jak robiłeś te kotlety, to kto po tobie sprzątał to?
A to... <laughs> Słuchaj, z tyłu tam jest dowód.
Umyłeś maszynkę? Patelnię umyłeś? Ale wiesz, że ja składałam ten wniosek, mogłam napisać Marta Kostrzewska i, by, i bym wtedy ci zrobiła dopiero. Jak zwykle zboczyliśmy z tematu, niepotrzebnie.
sto trzy tysiące subskrypcji, dziękuję Wam bardzo, lecimy do miliona, raczej wykończy mnie yy, ta oto, ta oto kobieta, zanim będzie dwieście tysięcy.
Hmm. Kto kogo?
Dobra, do rzeczy, to tu masz, wszystko będzie w opisie, bo jak zwykle gadasz i zaraz będą ludzie pisać, że mógłby być film trzy minuty, a nie trzydzieści
Dobra, do rzeczy, bo już jak zwykle mojemu mężowi zachciało się placuszków twarogowych, waniliowych, ale twarogowe, więc zmusił Was komentarzami, żebyście zachęcili mnie do zrobienia, więc zrobimy.
waniliowych. Co potrzebujemy?
Czego potrzebujemy? Najważniejsza rzecz do placuszków twarogowych to twaróg półtłusty.
Musisz bardziej go pionowo dać, bo o tak.
Ja nic nie muszę. Powinieneś operować tak tym telefonem, żeby było widać, jak ty to do mnie mówisz.
Wiesz ile osób pisze, wiesz ile osób pisze, że niech ta baba się zamknie? <laughs>
No trudno. Dobra. Twaróg półtłusty mamy tutaj pół kilograma.
pięćset gramów.
Cukier wanilinowy albo waniliowy, jak spotkacie w sklepie, to jest praktycznie jedno i to samo. Dwa jajka,
Dwa jajeczka wybite już.
pięć łyżek mąki, już mnie po prostu, miałeś się nie odzywać.
A jaka to mąka? No ale to się wiesz, jaka to mąka?
Mąka pszenna tortowa, typ czterysta pięćdziesiąt.
Dobra, ale robić placki od tortowej mąki używasz? Jak do tortu.
Tak, do naleśników też używam tortowej, żeby były delikatniejsze.
Co to jest tutaj?
Cukier kryształ.
Kryształ.
<laughs> Cztery łyżki cukru. Olej i dodamy szczyptę soli. Nie wiem, dlaczego to robię, ale zawsze do naleśników czy jakichkolwiek placuszków jak robię, to zawsze wsypuję trochę soli.
Dobrze. Co teraz? Co po kolei? Lecimy, lecimy ciągiem, ile się da, żeby po prostu...
Najpierw zajmiemy się jajkami.
Trzeba je roztrzepać.
Ale do miski przelej, tak jest. Cię będę instruował.
A ty mi nie będziesz mówił, co mam robić. No, będzie się tutaj wymądrzał.
Co do tego?
Zobacz, jakie piękne żółte od naszych kurek.
Zobaczcie, jak ona trzepie te jaja.
Widziałeś? Dobra, teraz tak. Cukier.
Pięć łyżek tu było, mówiła, mówiłaś?
Yy, nie, cztery.
Cztery łyżki cukru?
Tak, pięć łyżek było mąki, nie słuchałaś.
A nożyczki do czego wziąłeś, żeby to obciąć, czy żeby twaróg obciąć?
I nie, to żeby obciąć.
Dobrze. E, cała paczuszka.
Yy, całą paczuszkę.
Ile ta paczuszka ma? Pokaż z tyłu.
szesnaście gram.
szesnaście gramów. Pokaż, jak to pachnie. Ja sobie zrobię. Dobra, wsyp to i ja dopiero sobie niuchnę.
Jeśli ktoś nie lubi albo drażni go zapach cukru waniliowego, czy tam wanilinowego, yy, no ale to jest taki, bo wiecie, jak się nie doda tego cukru wanil, zaraz rozmieszam, Boże.
No. Można użyć laski wanilii. Czasami można kupić. Na razie trzeba to rozmieszać pewnie. A nie trzeba to dać na jakieś sito, żeby troszkę ociekł ten twaróg.
Nie, nie trzeba, tam nie musi nic obciekać.
No i trzepaj, moja droga, żeby nie było białka.
Mm.
W sensie, tam jest na bokach jeszcze przylgnięte, musisz bardziej przewinąć miskę.
O Boże, dobra.
Ale tu, widać.
Mm. Ale to co takiego, że, że widać? Szczypta soli.
To było więcej niż szczypta. Zobaczcie, pół łyżki wsypała.
Nie, szczypta soli.
Specjalnie to robi, żebym nie zjadł, a ja i tak zjem.
I tak zjesz, i tak zjesz. Dobra, bo już się mundrujesz tutaj za wiele. Otwieramy ten twaróg.
A wiesz, co jest najlepsze? Że ci wszyscy, co nie rozumieją, to wiesz, jak to będzie, nie?
No.
A ty tak mówisz i to tak się wydaje, jakby to było naprawdę, nie?
Jak? Ale ja mówię naprawdę. Zobacz, już yy, mam alergię na ciebie.
Mówisz naprawdę? Nie płacz, nie płacz, nic ci, nic ci nie zrobię, nie płacz.
Mam alergię na ciebie i dzisiaj cały dzień po prostu łzawię i się smarczę.
Markaczu.
Tak. Możesz tak trochę się oddalić z tym telefonem i nie robić zbliżeń na moje niedorobione paznokcie.
Aha.
Troszkę go tutaj roz, rozmącimy.
Rozbełtasz?
Dobrze było, jakbym miała drugą miskę.
Olej oczywiście do smażenia, więc to tylko jest tak poglądowo, żeby pokazać, że to będzie.
Do smażenia, jakby coś. Dobra, włożę już. Będę się dalej męczyła.
Powtórzę jeszcze raz całe proporcje, ile tego będziecie mieli w opisie filmu. Jest to mega szybko i mega do... pysznie, taki deser powiedzmy trochę, nie?
Tak, ale wiecie, jak się robi w domu, to zawsze w domu. No teraz też robię w domu, ale tak jak dla siebie bez kamery, to zawsze to inaczej wychodzi. A tak to
Rób, rób, niech widzowie zobaczą, niech spróbują. Oczywiście
teraz sobie ugniatamy tym widelcem, żeby tak
może ktoś coś tam robi w inny sposób, to też piszcie w komentarzach, pod, pod, podpowiedzcie, ale generalnie trzeba to dobrze rozbełtać, żeby nie było takich tych grudek, które tu jeszcze widać.
podpowiedzcie, może, bo ja zaczęłam o tym mówić, a ty jak zwykle mi przerwałeś, że ten cukier wanilinowy jest dosyć istotny, bo i ta ilość cukru, którą się tu daje, bo to będą takie placuszki na słodko. Gdybyśmy nie dali tyle cukru i cukru wanilinowego, czy tam waniliowego, to to by były bardziej pierogi leniwe, prawda?
I wtedy można sobie by dosłodzić, polać masłem, śmietaną takie pieruszki.
My śmietaną, ja uwielbiam cynamon, więc z cynamonem.
A ja nie, i to ona specjalnie powiedziała w tym momencie, że ja uwielbiam cynamon, bo wie, że ja nie lubię.
No uwielbiam.
No, słodkie.
No to słodkie, słodkie.
Ja ogólnie lubię taki farsz, y, tylko bez białka do... Odsuń się z tym.
Ty byle co lubisz.
<laughs> Ja wiem, do naleśników.
Jak? Aha, bo to się to jest twarogiem, tak?
Tak, słodkie, twaróg i żółtka.
A jak bez białka?
No bo białko jest, nie wiem, no moja mama <laughs> chyba tak robiła, chociaż ostatnio powiedziałam, że twoja mama też tak robiła.
Czyli tylko żółtko dajesz do twarogu?
Tak. I cukier?
I jak są pierogi z twarogiem, to właśnie tak?
No nie wiem, ale ja dawałam żółtko, tylko że u nas to tylko ja to jem, więc już dawno tego nie robiłam. Ale jak sobie kiedyś robiłam, to po prostu twaróg z żółtkiem i z cukrem i naleśniki potem podsmażałam takie zawinięte jeszcze raz i pyszne.
Patrzcie, i teraz to już trzeba wyrobić do porządnej konsystencji takiego, e, takiej jednolitej masy, chociaż nie wiem, czy tak się to dobrze uda.
No, ja kupiłam, wiesz co, nieodpowiedni.
A to bym blenderem w to wjechał i by byłoby spieprzenia.
No właśnie chciałam powiedzieć, że wzięłam inny twaróg, bo ten jest taki y, krajanka, a y, zazwyczaj biorę dwie y, paczki takiego mniejszego i on jest taki bardziej...
To nie jest żadna reklama. No. Data ważności ósmy lipiec, czyli jeszcze jest dobry. A może ten blender faktycznie?
Mhm. Zrobimy trochę blenderem, żeby się tak bardziej y, zrobiła taka ciastowata konsystencja.
Okej, to co? To blender?
Tak, podawaj.
Blender?
Lecimy teraz z tym blenderem. Mam nadzieję, że się zrobi tak, jakbym chciała. O, będzie dobrze.
Będzie dobrze. Patrz. Się rozbija, widzisz? Bo później może, mogłaby być taka sytuacja, żeby były takie...
Rozwarstwiałby się ten twaróg, takie by,
Ale i też grudki były wyczuwalne. Żeby ci w oczy nie prysło, moja droga.
żeby tobie nie prysło zaraz moja pięść za te komentarze.
Aha, twoja pięść! Grozisz, grozisz mi na wizji.
<laughs> Nie.
Tak. Ale ładnie ten przycisk się prezentuje. Ale fajny.
Nie chwal się.
Weź, weź to przemieszaj może, co? Tak to.
Zaraz.
Nie, to jest dobry pomysł ten blender.
Boże, jak ty się wścibiasz do wszystkiego. Ja nie wiem.
Próbuję ci, ja ci, ja ci doradzam.
Próbujesz mi dorównać, ale ci to nie wychodzi.
Że co?
<laughs> Z wścibianiem się.
Aha. Tak. Świetny pomysł to jest.
Zapodaj.
Nie wiem, czy tej mąki trochę nie ten, jak ty uważasz?
Nie, nie trzeba.
A można by tego spróbować tak troszkę, czy?
Boże.
Weź z tego, zgarnij z tego, z tego.
No nie bardzo.
Na pewno słodkie to jest.
Też odkupiłeś ten...
To już jest dobre. Może nie trzeba tego smażyć.
Weź, ja będę trzymała miskę, a ty zamieszaj.
Czym?
No tym widelcem. No czym?
Widzieliście? Widzieliście to?
Palcem zamieszaj.
I tak to właśnie jest. Jak palcem. Widzicie to? Widzicie to, co ona robi? Specjalnie mi to. A ja teraz tutaj spoglądam przez ten, patrzę przez monitor.
Dobra.
Kurde, czekaj.
Ja też zawsze tak robię, że potem mi kamera gdzieś zjedzie. Ja się zapatrzę.
Specjalnie sobie palcem umazałem, ale dobre.
O Jezu, jak sernik.
No, ja myślę, że to już jest.
No, bardzo dobre.
Jeszcze tam zrobię troszeczkę, ale
Jeszcze troszkę to grzmotnij. Bzyki, to widelec można oblizać, tak jak się kiedyś miski oblizywało, nie?
nie podjeżdżaj tak za blisko, bo ja mam wygruduloną koszulkę, bo mi suszarka wygniotła i wyglądam teraz jak ty w tej koszulce.
Mm. Pokaż. Moje ostatnia.
Ty zawsze masz takie wygniecone.
Dobra, ej, dobra. Dobra.
Chwileczkę.
No i taka konsystencja będzie idealna.
Ale tam jest taki drugi twaróg w mniejszych kostkach. I to jest to samo, tylko się nie nazywa chyba krajanka.
Czyli jaki on jest?
Nawet wczoraj go używałam do tych klusków, czy tam zawczoraj.
Jedna wielka bryła.
Dobra, nie będę już tutaj bardziej tego.
Starczy?
Mhm, wystarczy.
Co teraz?
Teraz musimy uformować sobie placuszki.
No, fajna sprawa. Ja to bym to zrobił w foremkach. Mówię ci, zrób to w foremkach, proszę cię.
No to się nie będę bawiła w foremki teraz.
Zrób, proszę cię. W foremeczkach. Zrobisz?
Nie, nie zrobię. Nie, zrobię normalnie. Takie placuszki jak, jak zawsze. Ma być tak jak zawsze, prosto, a nie ty będziesz wymyślał teraz, co ludzie będą biegać i szukać foremek po sklepach?
Czepia się do mnie. Czepia się do mnie specjalnie.
Będziesz mógł to oblizać.
A co, ale co? A, to! Dobra, bo już myślałem o czym innym.
Dobra, zobaczcie, ciasto jest takie i teraz można sobie, co już, dobrze to wymieszajmy.
Piękne. O, bardzo dobre. Jeśli chodzi o cukier, to jak kto nie chce, nie musi dawać, a kto chce, może dodać trochę więcej.
A co, jest za mało cukru?
Nie, jest dobre, bardzo dobre. Ja mówię po prostu, to jest kwestia indywidualna.
Nie, ja uważam, że to będzie, że to będzie super,
Bardzo fajna konsystencja. Ale patrzcie, takie białe kropeczki jeszcze trafiają gdzieniegdzie.
bo się nie zabarwiło. Teraz musimy wziąć łyżkę i po prostu będziemy nakładać dużą łyżką na patelnię. Delikatnie będziemy to przygniatać i to się będą robiły takie ładne placuszki.
Czyli ten, ten olej, który widzieliście na rozgrzać go trzeba porządnie, nie?
Tak, trzeba rozgrzać olej, przygotować patelnię, możesz przygotować, potem umyjesz ładnie wszystko, tak jak ja po twoich kotletach.
Weź nie wymyślaj, dobra?
Co nie wymyślaj.
No ale co, no co, co po moich kotletach? Ja trochę się uczę często.
No. Ja zjadłam pół kotleta, bo już byłam głodna.
Nie, ja. Ale zjadłaś, dobry był?
A ty placuszków nie będziesz jadł?
Będę ja, coś szybko rób, to ile to można czekać?
Dobra, na patelnię. Rozgrzewamy tłuszcz. Dobra, tłuszcz się chyba rozgrzał, to zaczynamy.
Nie może się palić, nie?
Nie może się palić i ja sobie tak nabieram o na łyżkę. Drugą łyżką zdejmiemy i uformujemy takie Wiadomo, że one nie będą jakoś idealnie równe.
Po trzy sztuki na patelnię. To jest, nie jest jakaś wielka patelnia.
Trzeba zmniejszyć od razu.
Mniejsza na małym ogniu, żeby nie paliło się.
Dla naszej rodziny to tak wiecie, po jednym dla każdego.
Jak po jednym?
No placuszka, myślałeś, że ile z tego wyjdzie?
A to jednego?
No, ty dostaniesz na pewno jednego.
Uff, że wiedział, żebym nie kamerował. No. Poważnie mówisz?
No, zobacz.
Chudne w oczach.
Biedne.
Nie, nie wiem, czy to tak wiesz. Patrzcie, jak kolor łapie, widzicie?
Co? Od razu szybko. No i też trzeba niezbyt, znaczy niezbyt gę-, <laughs> gęste, niezbyt grube.
To wtedy wam się szybko dosmażą.
Tak, i trzeba pilnować właśnie, żeby ten ogień nie był zbyt duży, żeby olej nie był zbyt gorący, bo...
Jak? Nie, chyba jeszcze nie przewracaj, wiesz? Niech troszkę się posmażą bardziej.
Poczekaj. A może ty będziesz smażył?
O Jezu, ja chcę doradzić ci dobrej wierze.
O Boże, Boże.
Patrzcie, jak ładnie, co?
No ładnie. Sekundka, ale nie chcę też podkręcać za bardzo, bo to zaraz się pali. Dobra, teraz...
Sekunda i można przewracać, nie?
No sekunda.
Patrzcie, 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 patrzcie. Uwaga, co teraz będzie.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Patrzcie. Piękne. O jest. Jaki zapach, nie?
Tak, to takie trochę sernik
Taki sernik. <laughs> No. Taki serniczek. I z drugiej strony do takiego samego koloru. Wyciągamy
i smakujemy.
i smakujemy.
Był problem, żebyśmy się oboje zmieścili w obiektywie.
Ho, hono tu.
Ale się udało.
Hmm. Słuchajcie. Takie coś.
No mówiłam, na wydział.
Pięknie pachnie. Można? Już?
No proszę, poczęstuj się.
Który?
Dla ciebie jest ten ostatni.
Najgorętszy, żebym buziulkę poparzył.
Jaką buziulkę?
Boże. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Mamy przekręcony telefon i sami się nagrywamy, bo nie wołaliśmy już dzieciaka. No częstuj się, czy śmiało częstuj się. No weź sobie.
Pierwszy raz na tym kanale coś zjem.
Słuchajcie, pachnie słodko. Tam trzeba się patrzeć w ten. Pachnie bardzo słodko, więc naprawdę jest jak zawsze.
W tamten.
Ale jak słodko? Nie, nie.
Ale co?
Coś mówiłaś, ale ile tu jest?
Dziesięć.
Słuchajcie.
Robiłam takie większe.
Szybka akcja. No naprawdę warto.
Bardzo proste, dobre.
Jeśli chodzi o kształty, no to... Hmm, hmm.
Każdy lubi inne po prostu.
O czym? O, o, o tym mówisz?
No tak.
Przepyszne. Nie wiem, nam się będę patrzył. Tylko po jednym wodę?
No nie, dorobimy.
Trzeba po twaróg jechać.
No to pojedziesz.
Mhm. Zachęć widzów, jak to zrobią.
Naprawdę zachęcam. Ten cukier waniliowy czy tam wanilinowy robi robotę. Naprawdę fajne, takie proste. Jak ktoś sobie jeszcze lubi tam nawet bitą śmietaną, bo one są w takiej wersji bardziej na słodko.
No, bitą śmietaną. Mhm.
Czy wy widzicie, jak ja się muszę z nim użerać, a wy mówicie, że ja się czasami zamknęła. Ale to po prostu jego trzeba czasami, <laughs> nie da się, trzeba go czasami doprowadzić do działa.
Nie da się. Pierwszy!
Pyszna.
Słuchajcie, polecamy.
Bardzo.
Zapraszamy na do Magicznego Warzywnika,
Zapraszam do mojego magicznego warzywnika.
na grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie.
Tak.
Wyszło Ci jak zawsze. Pa, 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 pa.
Pa!